Dobry wieczór. Sprzed pomnika Coleoniego w Szczecinie Piotr Moskwa. 20 styczeń 2013 rok. Proszę Państwa, z tym pomnikiem wiąże się ciekawa historia. Otóż został on sprowadzony do Szczecina jako marna kopia za blisko 1 000 000 złotych przez prezydenta Runowicza. Oczywiście wszystkie rządy szczecińskie robią takie cuda. Zamiast robić Szczecin bogaty dla mieszkańców, sprzyjać interesom miasta Szczecin, niestety tego nie robią. Proszę Państwa, ten rok jest dosyć ciekawym rokiem. 2017 rok jest to praktycznie rok, można powiedzieć, przełomowy, gdzie my, Polacy, Szczecinianie, ogólnie wszyscy, musimy odzyskać Polskę dla Polaków. Proszę Państwa, w Szczecinie mamy taką sytuację, że w tej chwili rządzi nami sitwa kościelno-urzędowa. Prezydent Piotr Krzystek z bratem Andrzejem z Kościoła katolickiego. No, proszę Państwa, tak nie może być, aby naszym miastem zawiadywali przestępcy, którzy rabują nasz szpital kolejowy wartości 33 milionów złotych. Proszę Państwa, i dający go pseudoksiężom za niespełna 20 tysięcy złotych, jak napisałem onegdaj, za cenę blisko 20 tysięcy złotych. Cenę garażu blaszanego. Proszę Państwa, oczywiście bez lokalizacji, ale było prościej. Otóż nie może być tak, aby rabusie miejscy mówili nam, że są władzą. Taka władza musi znaleźć się w miejscu wiadomym i my, Polacy, musimy się za tym opowiedzieć. W tym roku również na Facebooku założyłem, proszę Państwa, grupę odnoszącą się do referendum, aby skrzyknąć Polaków, mądrych Polaków, myślących samodzielnie, aby tą władzę, czyli mówiąc krótko, urząd prezydenta Krzystka zlikwidować, czyli ten prezydent musi odejść, również musi odejść Rada Miejska. Jeżeli, proszę Państwa, to zrobimy, wykażemy mądrość dziejową i przywrócimy blask Polakom w Szczecinie. Miasto mieszkańcom, odzyskamy szpital od księży, od Kościoła katolickiego, bo to hańbą jest, aby szpital zrabowany mieszkańcom miał Kościół katolicki. To jest hańba dla Kościoła katolickiego. Proszę Państwa, my musimy mówić prawdę. Naszym obowiązkiem jest mówić prawdę, nauczać historii, mówić o tym wszystkim, czego inni nie powiedzą. Dawać wszystkie informacje bez cenzury, robić rzetelne media. Dlatego Was, kochani, proszę o wzmacnianie mnie, o dawanie cegiełek na media, o wsparcie finansowe, abym mógł działać dla Was, dla Polski, dla Polaków, móc działać dla Szczecina. Kochani, tym akcentem sprzed pomnika Coleoniego w Szczecinie, marnej kopii za 1 000 000 złotych, żegna Was Piotr Moskwa. Dziękuję wszystkim. Wszystkiego dobrego w nowym roku 2017. Pozdrawiam. Dziękuję wszystkim. Do widzenia, Piotr Moskwa. Kłaniam się.